A witajcie, przepraszam, że wczoraj nic nie było, ale ja jestem w kiepskiej formie. No cóż, we Włoszech dalej i trzęsie się okolica Campi Flegrei i w tej chwili właściwie można usłyszeć kilka prognoz z tym związanych, a mianowicie jedna, ta najbardziej optymistyczna, mówi, że będzie podobnie jak w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa osiemdziesiąt cztery, kiedy wystąpiły podobne wstrząsy i nasilenie się zjawiska bradysizmu, czyli takiego unoszenia się i opadania ziemi, podczas którego ziemia znacznie się podniosła na terenie Campi Flegrei. Natomiast istnieje także drugi wariant, a mianowicie nawiązujący do historii roku tysiąc pięćset trzydziestego ósmego, kiedy jednak doszło do wybuchu po takiej serii pierwotnych wstrząsów. I cóż, co jest bardziej prawdopodobne? Otóż musimy sobie zdać sprawę, że nie mamy możliwości na podstawie obecnego poziomu nauki, aby ustalić z pewnością, jak rozwinie się sytuacja. Także właściwie pewność będzie można mieć wtedy, kiedy na przykład będzie mieć miejsce erupcja. I tu chciałam zwrócić Waszą uwagę na jedną rzecz, a mianowicie, że jeśli chodzi o teren Campi Flegrei, to jest to, o, nie jest to taki typowy wulkan, a mianowicie jest to tak zwana kaldera, podobnie jak w przypadku Yellowstone. A mianowicie tutaj jest, jak wiecie, z reguły wszystkim kojarzy się wulkan w form-, w formie stożka, z, ewentualnie z ziejącym ogniem szczytem, takim nieco uciętym. Natomiast kaldera powstaje wtedy, kiedy wskutek erupcji wydobywa się z wulkanu bardzo wiele magmy i wtedy następuje coś w rodzaju próżni wewnątrz i kana-, wulkan zapada się w dół. Właśnie coś takiego, taką, taką przestrzeń um, krateru, który się zapadł w ziemię, nazywamy kalderą. Z reguły ma dużo większą powierzchnię niż tradycyjny wulkan. Także, no cóż, Włochy są w sytuacji trudnej i właściwie wszyscy mieszkańcy zagrożonych okolic no, zaczynają robić walizki, tym bardziej, że udowodniono, że plan ewakuacji no niestety nie pozwoliłby na uratowanie wszystkim, wszystkich w przypadku najgorszego scenariusza. Natomiast jest to po prostu Nowy na razie nie został opracowany. Miejmy nadzieję, że podobnie jak w latach osiemdziesiąt dwa osiemdziesiąt cztery zakończy się tylko na pomrukiwaniu wulkanu. Natomiast z Włoch przychodzi jeszcze jedna bardzo pozytywna wiadomość, a mianowicie teraz we Włoszech, podobnie jak w wielu innych krajach, odbywa się szereg procesów sądowych, w których ludzie zwolnieni z pracy podczas zarazy i tu na mocy takiego dekretu, czyli D P C M, jak, jak Włosi mówią, czyli dekretu premiera, który zastąpił <laughs> praktycznie normalne prawo, zostali pozbawieni możliwości zarobkowania, nie mówiąc o tych, którzy ponieśli straty wskutek przymusowego przebywania w domu. Bardzo dużo firm zbankrutowało, więc w tej chwili można zauważyć coraz więcej spraw. A mianowicie w Trybunale w Akwili pan sędzia Giulio Cruciani podjął taką doskonale, wydał bardzo dokładnie uzasadniony werdykt, w którym osobie skarżącej właśnie pracodawcę o, o na, pracodawcę na szczeblu narodowym z powodu niemożności pracy i strat z tym związanych, a więc absolutnie poparł owe roszczenia. W dodatku przyznał jeszcze wysoką sumę za stres, który ta osoba, którego ta osoba doznała. I myślę, że to jest bardzo ważne, a w tej chwili właściwie mówi się, że chociaż chodzi, to, chodzi tu o jed-, jeden taki przypadek, ponieważ decyzje są podejmowane przez sędziów w odniesieniu do jednego tylko przypadku. Niemniej jednak Sąd Najwyższy powinien wziąć pod uwagę uzasadnienie, które jest po prostu napisane w sposób wyjątkowo jasny, przejrzysty i które wskazuje na ważne, na takie podstawowe funk-, punkty. I tutaj trzeba stwierdzić, że Sąd Najwyższy włoski zadecydował za zgodnością owego, owych restrykcji skowitowych, twierdząc, że było to związane z wiedzą, z nauką. No więc w chwili obecnej wydaje się, że ponieważ coraz więcej poważnych prac wskazuje na nonsens właściwie takich działań i bezzasadność, to także i Sąd Najwyższy powinien skorygować swoją opinię. W Radiu Radiu wypowiedział się jeden z najsłynniejszych włoskich naukowców w dziedzinie patologii medycznej, a mianowicie pan profesor Mariano Bizzarri, który od samego początku zarazy zgłaszał swoje zastrzeżenia i wykazywał to w sposób bardzo kompetentny. Profesor Bizzarri jest szefem Wydziału Patologii Medycyny Eksperymentalnej na najbardziej prestiżowym rzymskim uniwersytecie, a mianowicie Uniwersytecie La Sapienza. I no cóż, przypomniał, wykazał on także badania od słynnego badania, o którym ja mówiłam, od badania organizacji Cochrane na temat skuteczności maskowania i negatywnych skutków maskarady. Jednocześnie podkreślił, że jeśli chodzi o firmę Pfizer, no cóż, firma ta wielokrotnie była już skazywana ze względu na zaniedbanie protokołów związanych z bezpieczeństwem preparatów i wszelkiego typu szczypawek. Przypomniał tutaj dość dużo kwestii, no i w tej chwili właściwie coraz więcej mówi się o szczypawce przeciwko brodawczakowi ludzkiemu, która okazała się no po prostu bardzo niebezpieczna. Pan profesor tutaj także mówił o, o szczypawce zmodyfikowanej przez tą firmę, głównie to szczypawka, którą właściwie wszyscy otrzymaliśmy w dzieciństwie, a mianowicie dyfteryt, tężec, koklusz. W tej chwili zamiast dyfteryt zwykle mówimy krztusiec, która pierwotnie rzeczywiście ratowała życie, a w chwili obecnej po pewnych modyfikacjach, szczególnie w krajach afrykańskich, no niestety zebrała straszne żniwo. I tutaj raz jeszcze warto powiedzieć, że absolutnie błędem od strony naukowej jest stwierdzenie, że wszyscy ludzie są równi i że preparat, który się sprawdza w jednym kraju, będzie skuteczny w drugim. Otóż jest to nonsens. Zarówno o, jeśli chodzi o patogeny, z którymi się spotykamy w życiu codziennym, zupełnie inaczej to wygląda w krajach o klimacie ciepłym, inaczej to wygląda na północy. Jednocześnie przystosowania do, do klimatu, o czym Wam już mówiłam, a mianowicie melanina, ciem, ciemny kolor skóry, to właściwie większa ilość melaniny będącej naturalnym filtrem, która chroni człowieka przed silną operacją słoneczną. Ci sami ludzie i to, co świetnie sprawdza się w krajach gdzie równikowych, w naszym klimacie jest ogromnym handicap, handicapem, ponieważ ludzie ci nie przyswajają wystarczających ilości witaminy D i po prostu cierpią z tego powodu. Ich system odpornościowy jest zaburzony. Podobnie ludzie, którzy Przenosili się do krajów południowych z Europy, również mieli problemy, przede wszystkim dlatego, że nie było odpowiedniej odporności. Tutaj takie właśnie próby przesadzania niejako całych grup populacyjnych po prostu wiążą się z ogromną krzywdą. I tutaj mogę Wam powiedzieć, że to nie chodzi tylko właśnie o takie sprawy jak na przykład ciemna skóra, ale nawet o enzymy trawienne, a mianowicie jesteśmy, nasz organizm jest przyzwyczajony do trawienia pożywienia tradycyjnego, które jemy. I mogę Wam tu dać kilka przykładów, a mianowicie wiecie, że minęło już kilkaset lat od czasu, kiedy sprowadzano do Stanów Zjednoczonych niewolników z Afryki Równikowej. W Afryce Równikowej ze względu na występowanie muchy C C, czyli Trypanosoma gambiensis, jak nazywa się ona oficjalnie, nie hodowano bydła i dzieci były karmione tylko mlekiem matki przez bardzo krótki okres czasu. Potem przyzwyczajały się do innego pożywienia. W związku z tym przy podawaniu przez dłuższy czas produktów mlecznych, no możemy zaobserwować um, u ludzi tego pochodzenia um, nietolerancję laktozy. I wyobraźcie sobie, że ta nietolerancja przetrwała do dnia obecnego, co wskazuje na, na to, jak głęboko była zakorzeniona. Kolejny przykład z tym związany to na przykład jest nietolerancja Europejczyków do pełnego trawienia diety, która jest podstawowa w Ameryce Środkowej, a mianowicie opartej na przykład na strączkowych, w tym fasoli. Okazuje się, że nie mamy takiej ilości enzymów trawiennych, aby tą fasolę dobrze trawić i ją dobrze przyswajać, nie mówiąc tutaj o fazynie, która wpływa na krzepliwość krwi. Także, no cóż, takie akcje, które mają na celu zmianę społeczeństwa, są po prostu bardzo niebezpieczne, przede wszystkim dla tych, którzy są przesiedlani w ten sposób. Doszło do coraz większych spięć między Niemcami a Włochami z tego powodu, że Niemcy usiłowały wprowadzić prawo, które dawało wsparcie i fundusze tak zwanym O N G, czyli organizacjom pożytku społecznego, tak zwanymi, które zajmowały się przesyłaniem wycieczkowiczów i cena za wycieczkę to było około sześć tysięcy euro, czyli naprawdę potężna suma dla przeciętnie zarabiającego Polaka na przykład, z Afryki do Włoch.
No cóż, tutaj w końcu kilka słów prawdy powiedział pan Antonio Tajani, który, no cóż, nie sprawdził się dobrze jako przewodniczący Parlamentu Europejskiego. Jego wypowiedzi na temat Polski niektóre były no po prostu żenujące, no ale w tej chwili stwierdził, że jeśli Niemcy dotują takie organizacje, to logiczne jest, aby te organizacje działały, przewoziły migrantów na przykład do Hamburga, a nie na Lampedusę. Także w tej chwili właściwie coraz wyraźniej widzimy, jak bardzo odbiega działalność indywidualna tych, którzy mają ambicje, żeby zarządzać całą Europą, a interes ogólny. Tutaj ostatnio zapytano także Giorgię Meloni, jak określa zdecydowaną postawę rządów Węgier i Polski w sprawie relokacji. No cóż, powiedziała, że nie będzie nigdy krytykować nikogo, kto walczy o dobro swego narodu. Bez względu na to, jaka jest obecnie sytuacja, bo właściwie w tej chwili mówi się, że rynki finansowe zaczynają stosować bardzo silny nacisk na rząd włoski. Właściwie usiłują powtórzyć scenariusz, kiedy wymuszono odejście Silvio Berlusconiego, no oczywiście zasłaniając się rynkami, tak zwanym spreadem, i przejęcie rządów przez tak zwane siły techniczne, w tym wypadku Mario Montiego, który był jednym z bardzo wiernopoddańczych sług systemu. W tej chwili usiłuje się robić to samo. No cóż, należy wierzyć, że kobiety są bardziej wojownicze pod tym względem i, i że Giorgia Meloni nie da się zastraszyć, dlatego że już te działania widać. Zresztą warto przypomnieć, że przed wyborami ściskająca się teraz z Giorgią pani Urszulka groziła, że ma środki, dzięki którym może się pozbyć niepożądanych rządów w Europie. A propos owych niepożądanych rządów, to w tej chwili do władzy powróciło stronnictwo pana Roberta Fico, Fico z, ze Słowacji, która, które to stronnictwo jasno mówiło już w kampanii, że ważniejsza, bliższa ciału koszula niż sukmana, a mianowicie, że jeśli przejmie władzę, a stronnictwo to otrzymało dwadzieścia trzy procent głosów, co oznacza, że będzie musiało tworzyć koalicję, ale i przeszło jednocześnie kilka bardziej prawicowych ugrupowań, więc jest szansa na stworzenie bardziej konserwatywnej tutaj koalicji. I mianowicie z tego powodu, że ważniejsza jest Słowacja, więc będzie trwać pomoc humanitarna dla naszego wschodniego sąsiada, natomiast nie będzie mowy o pomocy militarnej, dlatego że rząd ma się koncentrować przede wszystkim na interesach własnego kraju. I nie pomogły apele pani Wery Jourowej, Czeszki, która jest komisarzem do spraw walorów, wartości unijnych. I zwróćcie uwagę, że podobnie jak wartości społecze-, zasady spo-, społeczności, tak samo owe wartości europejskie nigdzie nie zostały zdefiniowane jak należy. A więc należy do tego też, też podejść z pewnym dystansem. Dzisiaj była kolejna ciekawy, kolejny ciekawy program, którego warto było posłuchać. To taki cotygodniowy wywiad z Massimo Mazzucco, pan, o którym wam wielokrotnie mówiłam i którego wielokrotnie cytowałam, a mianowicie pierwotnie znakomity fotograf zajmujący się modą, potem autor dokumentalnych filmów, przez wiele lat działający w Stanach Zjednoczonych, w tej chwili mieszkający w małym miasteczku w Kalabrii. Niewątpliwie postać nietuzinkowa. Otóż o czym dzisiaj mówił? Wspominał przede wszystkim, wspominany był <laughs> także przede wszystkim pan Giorgio Napolitano, zmarły w matuzalemowym wieku włoski wielokrotny prezydent. I tutaj Massimo Mazzucco przypomniał dwa wystąpienia, a mianowicie jedno to wystąpienie pana, który się nazywał Salvatore Borsellino i był on młodszym bratem jednego z sędziów i śledczych prowadzących śledztwo w sprawie mafii i związków mafijnych. Zarówno sędzia Giovanni Falcone, jak i sędzia Paolo Borsellino zginęli w zamachach bombowych. Niektórzy przypisali te zamachy niedawno zmarłemu Matteo Messina Denaro. Natomiast dowodów nie ma. Natomiast to, co Massimo Mazzucco przypomniał, to wystąpienie, w którym Salvatore Borsellino jasno powiedział, że konsensus rządu włoskiego z mafią odbywał się pod bezpośrednią opieką właśnie pana prezydenta Napolitano, który otrzymał kolejną kadencję właśnie z tego powodu. No także przypomniano tutaj wystąpienie pani reprezentującej Ruch Pięciu Gwiazd w tym czasie, kiedy przejął on władzę, która zaprezentowała książkę jednego z wielkich mistrzów włoskiej, włoskiego wolnomularstwa. Książka zatytułowana Masoni mówiła dokładnie o związkach pana prezydenta, przede wszystkim z lożą, która się nazywała Three Eyes, czyli Troje Oczu, do której miał zostać wprowadzony przez Henry'ego Kissingera, stuletniego obecnie amerykańskiego o, polityka i masona wysokiej rangi. I tutaj padło wtedy pytanie, czy prezydent Rzeczpospolitej może, państwa może należeć do organizacji wolnomularskiej międzynarodowej o celach, no cóż, loża ta jasno mówiła, że dąży do przejęcia władzy nad światem. Po tym wystąpieniu owej pani pan prezydent podał się do dymisji i nie skomentował tego wystąpienia. Kolejny temat dzisiejszej wypowiedzi Massimo Mazzucco było, był związany z ruchem Pięciu Gwiazd. Ja przypominam, że ruch Pięciu Gwiazd był bardzo, jakby to powiedzieć, <laughs> ja bym to nazwała naśladownictwem ruchu Kukiz. I właściwie można stwierdzić, że są to pewne schematy, które zostały uruchomione, przy czym Polska była mniej więcej zawsze jest o jedną kadencję przed Włochami. Także, no cóż, niestety nie jest to dobra prognoza dla Giorgii Meloni, gdyż y, jeśli pójdziemy, myśli, będziemy myśleć tym tropem, to czeka ją los y, PiSu praktycznie. No ale tutaj nie w tym rzecz. A mianowicie chodziło o to, w jaki sposób ruch ten właściwie zniszczono dzięki działaniom zewnętrznym. I tutaj Massimo Mazzucco zwrócił uwagę na pewien bardzo ciekawy schemat, a mianowicie chodziło o to, że bardzo wyraźnie wzrosły notowania Legii Nord Matteo Salviniego i doprowadziło to do tego, że upadła właśnie koalicja Legii i Pięciu Gwiazd i zaczęło następować właściwie od tego momentu i od upadku rządu, gdyż do wyborów nie doszło i Matteo Salvini stracił całą przewagę, Stracił miejsce ministra spraw wewnętrznych. Skończyło się to dla niego jeszcze sprawami sądowymi, ponieważ nie pozwalał na lądowanie statków niemieckich we włoskich portach w ramach obrony granic. No i doszło także do upadku ruchu Pięciu Gwiazd, co było wyraźnie skutkiem działań zaplanowanych, działań zewnętrznych. Właściwie chodziło o rozbicie przede wszystkim tego związku, tej koalicji i jednocześnie następny już rząd, to był rząd, który opierał się na Partii Demokratycznej. No cóż, zwracam waszą uwagę, że we Włoszech nazwę Partii Demokratycznej nosi partia stricte lewicowa, komunistyczna, gdyż tak to śmiesznie wygląda w tej chwili. I właściwie upadek ruchu Pięciu Gwiazd, które teraz nie mają żadnej wartości, a ludzie, którzy pozostali, reprezentują kierunek centrolewicowy. No nic. Tutaj jest następna kwestia, która była poruszana, to właśnie zmiana, przekształcenie społeczności. W krajach, i pamiętajmy, że uzyskanie obecnego poziomu demokracji, łącznie z dostępem do głosowania, to rezultat walki i działań wielu pokoleń. W tej chwili, w obecnej chwili usiłuje się zmienić obywateli w poddanych. Chciałabym, żebyście się nad tym zastanowili, co to w rzeczywistości oznacza. Jaka jest różnica między byciem suwerenem, obywatelem państwa demokratycznego, a byciem poddanym. To jest bardzo istotne. Kolejna sprawa, o której mówił Massimo Mazzucco, to kwestia, powiedzmy sobie, upadku y, samochodów elektrycznych, dlatego że w tej chwili jest coraz więcej bardzo niepokojących prognostyków, a jednocześnie coraz mniej mówi się nie tylko o, o kwestii pozyskiwania niezbędnych surowców do ich budowy, ale także krótkiego okresu ich wykorzystania i kwestii utylizacji zużytych baterii, które mają bardzo krótką żywotność. I Massimo Mazzucco zwrócił uwagę, że przez wiele państw usiłowano Wiele państw usiłowało stworzyć wizję i obraz elektrycznego samochodu jako wizytówki dobrego obywatela. To znaczy ci, którzy mają samochody elektryczne, to mogą wszystko, mogą jeździć wszędzie, są, mają pełną ruchomość, dostęp do wszystkiego, a ci, którzy ich nie mają, to są źli, należy ich ograniczać i należy im sugerować poruszanie się na piechotkę albo środkami lokomocji, które są kontrolowane przez rząd, czyli bardzo łatwo można wymusić na ludziach, że jeśli nie będą mieli na przykład owego słynnego paszportu szczypawkowego, to zostanie im poruszanie się na piechotę. Więc upadek samochodu elektrycznego byłby dla wszystkich bardzo korzystny. I tutaj należy zwrócić uwagę, bardzo ładnie to rozwinął Massimo Mazzucco, a mianowicie powiedział, że obecna rzekoma transformacja to po prostu umożliwienie pewnej grupie przez nikogo nie wybieranej możliwości kontrolowania nas w ten sposób, że zostają dostęp do praw, które są uważane za normalne prawa człowieka, może być ograniczony przez osoby, które same ustalają warunki, które należy spełnić, aby móc się cieszyć podstawowymi prawami. Także powinniśmy wszyscy mieć nadzieję, że choć byłoby to bardzo ciekawe rozwiązanie i niewątpliwie bardzo wygodne, to w tym wypadku miejmy nadzieję, że elektryczne auta będą jeszcze czekać dość długo na dostęp i na, na to, aby być jedynym dopuszczalnym środkiem komunikacyjnym. Aha, i na zakończenie powiem Wam, że Massimo Mazzucco przytoczył taką sytuację z Niemiec, gdzie właśnie garaż, w którym znajdowały się samochody Tesli na sprzedaż, został właśnie zablokowany przez ruch, który się sam definiuje jako ekologiczny, ze względu na to właśnie na problemy, które są zagrożenie dla środowiska poprzez wydobywanie materiałów niezbędnych do budowy samochodów elektrycznych. Także może wśród tych, którzy mówią, że chcą walczyć o dobro środowiska, są także ludzie myślący. No cóż, tyle na dzisiaj. Życzę Wam pięknego miesiąca, dobrego tygodnia. No i raz jeszcze proszę o modlitwę w intencji mojej małej rodziny. To wszystko. Do widzenia.